No i tak przynajmniej było coś ciekawego dla multiplayer tym razem, tylko jeżeli ktoś jest faktycznie fanem tego roguelike'a, to spoko, tylko wywala grę, to jest smutne.
O! No. No.
Te czasy,
Do głównego biegnę.
Ale szczerze...
Patrzcie,
kiedy na
No.
Mondormont.
Epiku GT,
Co?
kiedy na GTA było za darmo na Epiku, to było coś.
Ja już i tak miałem, więc...
No, to było, pamiętam.
Nie, no.
A ja wtedy nie odbierałem gier.
Ale szczerze, najlepsze w tej gierce było to, jak BuzzAlt powiedział, że na całym Twitchu tylko 14 osób to ogląda.
Zostawił mnie.
No, no serio, bo...
To jest najlepsze, co słyszałem o tej grze.
Najśmieszniejsze jest to, ciekawe ile było podczas jak grałem, bo miałem 5, nie?
<laughs> Żeby strzałeś normalnie, wiesz.
To są roguelike'i, to one nie są jakieś takie...
I to jeszcze taki mało popularny.
Tutaj. Zabójca jest w okolicach krzaka, jak ostatnio go widziałem. O, właśnie tam.
A jaki jest zabójca?
O nie.
Oni.
Oni.
Znowu oni...
Pójdzie ściągnąć?
No, tylko tym razem to jest oni Minotaur. Dobra, to ty kończę idę ściągnąć. Tylko on tu
Teoretycznie ja
Do dużego
chyba jedzie.
powinienem, ale nie chce mi się przez...
idzie, do dużego.
Jedzie do głównego.
Do dużego, no.
Nie chce mi się przez całą mapę biec.
Nie, przepiłuje mnie, nie martw się. Ja to mam tak zrobić, żeby mnie nie przepiłował. <laughs> Umiem tak robić, żeby nie przepiłował i nie przepiłował.
Max, ty masz pecha do tych oni. Za każdym razem jak coś próbujesz, to leżysz.
Do genowego leci, uciekaj do genowy, nie w jego stronę! Dobra, udało się.
Dobra, to lecimy.
Unik.
No i tak to mi chuja dało.
O, ma krzyczące.
No, ma krzyczący.
No, niedobrze.
To pograne.
A ja miałem ściągać.
No widzisz, tym razem ja będę ściągał.
Ech.
Dobra, to ty pójdź po Maxa, ja po Max, ja po Zalta.
Dobra.
Standardzik.
Podnosi mnie i idzie tak trochę do piwnicy idzie, bardzo do piwnicy idzie, on dosłownie idzie do piwnicy.
Dobra. Dobra.
Nie tutaj.
I ma chyba ekscytację, bo bardzo szybko chodzi.
Dobra. Może robi zadanie jakieś na piwnicę.
Nie, no bo mnie też by wrzucił do piwnicy.
No BuzzAlta by sobie też doniósł. Ładuje mi się jak antykampa. Już nie.
Idzie, uciekaj!
Dobra, idę ściągnąć, spróbować.
Leć, kuźwa. Leć i kwicz od światła.
Kogo tu ściągać?
Aha.
Poznaj mojego kolegę oświecenie. O Boże.
Chodźmy się tutaj wyleczyć.
Zrobiłem zadanie przynajmniej, jestem z siebie dumny. Udało się.
Ja nawet postępu. Dobra, ja Liona spróbuję ściągnąć.
Idzie do głównego.
Dobra, a idę robić dalej.
Prosto do głównego. Naładowany i chyba... Tak, kogoś zauważył, kogoś zauważył.
Dobra, idę ściągnąć Liona.
Jest nadal gdzieś w głównym.
Znalazł.
Już sobie poszedł. A, tam.
Znalazł.
No, widzę.
Obi-Wana.
No to już było przegięcie, jak on tak wykręcił.
Ja pierdolę.
A.
Może tu przyjechać, wiesz?
No.
Tak, jedzie, jedzie, jedzie.
Leci dalej.
Jedzie na pełnej.
No ja pierdolę, no przecież to jest bez sensu.
Dobra. Podnosisz, dobra, bardzo dobrze.
Mhm, podnoszę, bo byłem akurat nad.
Ej, główny zrobiony.
He.
Nie, tak, główny jest zrobiony.
Dobrze. To ja idę zrobić jakiegoś ładnie wykręconego gena.
Dobrze.
I poczekaj, to jest skrzynka, zobaczcie, czy w skrzynce wszystkim nic nie ma.
O jest.
Głównym się kręci.
Widział mnie. Nie, jednak poszedł za Obi-Wanem.
Za mną, za mną.
A czekaj, gdzie jest BuzzAlt, bo go nie widzę.
Ja go ściągam.
Tam gdzie ty wisiałeś?
A, dobra.
Ma chyba oniowe perki tutaj, tak, ma oniowe perki na haku.
No.
Przebiegnie tu, co nie?
Leci do was.
No.
No bez przesady, no kurwa mać. Jeszcze za mną.
Biega, biega.
No nie, no to jest bez sensu. Kurwa, co za szmaciarz pierdolony w dupę kopany.
Leon, Leon.
Kończysz?
Gnój jebany.
Bronimy się.
Dobra, dobra, dobra. To...
O Jezus.
Czemu kurwa leżąca postać też krzyczy?
Ja, było zły. No bo to jest właśnie ten perk.
No
Co to za
Od
ten perk,
gówno jest, kurwa?
plagi.
że wszyscy krzyczą.
Wszyscy, nieważne czy leżysz.
A chuj mu w dupę z tym perkiem.
Ja spróbuję cię podnieść, bo to nie czymś.
No nie zdążysz. Trzeba było wcześniej iść.
Chociaż...
Nie, nie zdążysz.
Jesteś pewny?
On tu wraca się, dobra.
No.
No to jednak zdążysz.
No, no mówi, widzisz?
A, on zamiast po śladach się kręcił w kółko.
Idzie do tobą. No.
Okej.
Obok nas jest gen. To robimy go?
Nie wiem.
Róbcie, róbcie. Jeden z trigenów jest.
Bo tu jest gen, tu, tu, tu.
Nie no kurwa.
Nie polecie jeszcze.
Może tu przyjechać, może, uważaj, może tu przyjechać.
Nie, podnosi.
Nie, dobra, podnosi, podnosi.
Ale przyjedzie tu zaraz, na 100%.
Tam ja tam.
Nie.
Nie no, widział nas na krzyku.
Do piwni idę.
To może przyjechać.
No. Ja idę do szafki, pierdolę to.
Dobra.
No i do mnie przyjdzie. No, ty idziesz szafki.
Ja pójdę ściągnąć.
Ja pójdę ściągnąć.
Czekaj najpierw.
Jedzie tu, jedzie tu.
Tak, jedzie do tego gena, no. Jedzie do tego gena.
To ja ściągnę.
Dobra, to ściągaj, ja spróbuję i to zrobić twojego gena. I wraca się, wraca się, wraca się, wraca się.
Nie, wraca się.
Dobra, weź go jak najdalej i ja spróbuję.
No, nie mogę. Jestem w takim dupym miejscu byłem, że nic nie zrobię. Na niego, w tym miejscu. Jeżeli umie tak ładnie wykręcać, to
Czekaj.
Dobra, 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 jest dobrze, nie ma mocy, nie ma mocy, nie ma mocy.
wiecie.
Lion, czekaj, ja ściągnę, biegnę za tobą.
Idzie, możecie tak, możecie spróbować hity przyjąć, przyjmować.
O kurwa.
No tak, próbujcie, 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 już za późno.
Ja nie będę przyjmował. Ja mam dętkę, Max. A ty też masz!
No ja też mam właśnie dętkę. Zdążylibyście.
Dobra.
Jakbyście tam poszli, by nie dość, żebyście mogli go ściągnąć jeszcze, to byście wytankowali.
Dzięki.
Wylaz.
Idzie za mną. Jestem w głównym na piętarku.
A ty ściągnąłeś!
<laughs>
No.
Ja pierdolę, ja tu wchodzę do piwnicy, czaję się, żeby kurwa...
Ściągnął. Dlatego trzeba było biec od razu, przyjąć hita i tam polecieć i to by było dla ciebie korzystniejsze.
Ach, ja nie wiedziałem, że ty masz te...
Boże, wykręcił.
Że ty masz dętkę.
No, dlatego prosiłem o hita.
Pierdolę.
A, no i zginąłem pierwszy do dupy.
Ściągać?
Możesz pójść, bo on chyba poszedł do szaka, ale mi zniknął z oczu, jak szedł do tego gena obok mnie.
No idę, idę, idę. Oho.
O, włączył. Gdzie jest? Gdzie jest nasz drogi kolega?
No, biegnie tutaj. Nie zdążysz, a jednak zdążysz.
O Boże, jedyny.
Ale i tak nie... Nie, bezpieczne.
O matko i córko, co tu się dzieje?
Podnosi, podnosi. A was jeszcze trójka była.
No.
Znaczy nas była jeszcze. Dobra, dwa ściągnięcia przynajmniej.
Ja już ściągam.
Żenada po prostu.
Dobra, będę leżał. Chowaj się, Obi-Wan.
Okej.
Bo on tu jest obok mnie. No, po tych kulkach mnie znajdzie. Znalazł mnie po kulkach. Leżał.
Genua.
Mhm. Dokładnie.
38 to jest.
No i chuj.
Nie, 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 czekaj. To było dobre.
O, uciekaj, uciekaj, tak, tak, tak.
Masz. Nie, Gocha nie wchodź.
O kurwa.
Wow.
Dobre.
Nie, zaciąłem się.
No i chuj.
O.
I dupa. Nawet dupa Milano.
No to okej, jak Ghostface, no to się bardzo źle, bardzo źle. No tak to ja bym się bał dosłownie za każdym razem, jak się obrócę. Bym się bał.
No zobaczymy kto.
Pewnie Ghostface.
Albo Marino jeszcze.
A co?
Bo jednak by nie zabrał sobie takiej mapy.
No oczywiście, że nie.
Ghost?
No bo tutaj pasuje idealnie, bo by mógł taki, wiesz, patrzeć z
Pasuje.
Bo...
rogów. Pamiętasz, BuzzAlt, to jak ty trenowałeś kiedyś, też ci proponuję.
Tak. No najlepiej na takiej mapie.
Jest Ghost, zgadza się.
Pierdolisz.
No.
Na takiej mapie najlepiej.
Dobra. Nie.
No.
O, do kogoś biegłem.
Pamiętam, jak ty rozpoczynałeś pierwszą gierkę Ghostface'em. To na tej mapie.
<laughs>
Ja ginę. O nie, mam paletę.
Tak.
Ej, BuzzAlt, a w ogóle kiedy wrócą odcinki, jak grasz killerem?
Udało się, nie wierzę.
Nie, bo ich chyba już od długo, długo ich nie było.
Jak mnie to trafiło, nie wierzę.
Nie chcę mi się grać killera. Nie lubię.
Ja to dziś dobrze wspominam ten odcinek Ghostface na złomowisku. To było piękne.
Pierdol wtedy zostaje. Jezus.
Bo coś zdanie wymieniłem.
Haki plagi.
Tak, chyba nie wymieniłem sobie Blacka.
No.
Dobra, ja bym szedł ściągnąć, zobaczę, jak on
Robię paletę.
Dobra.
pójdzie.
Jest u mnie.
Dobra, idę po Maxa.
Tak, od tej strony biegnij, tak, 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 od tamtej, no.
Jeszcze mi gena. Ty ja, na pewno.
Dobra.
Dobra, leżę.
Czemu mam terror? A, dobra.
Dobrze. Leczonko?
Może mieć barwę, ukryje się.
Leczy, leczy.
Nie, poleczę cię. Na szybko. Ja pójdę ściągnąć.
Mhm. Tylko uważaj, żeby nie mieć minut też.
On poszedł w tamtą stronę.
Do maina po.
O, mam mnie.
Dobra, idę ściągnąć.
Dobra, jak ma ciebie, to ja idę ściągnąć.
Ja idę
Jestem obok.
Kurde.
ściągnąć, kurwa.
No dobra.
Mówię.
Co tak agresywnie?
On mnie ma na 9-9.
No bo mówię, że ja idę ściągnąć, a jak goni Maxa, mówisz, że ty idziesz.
Wiem, wiem.
W takim bądź razie.
Aha.
Billy, uważaj, tam jest gdzieś go. Żem się wjebał tam to ładnie. Dobra, mam 60 sekund uciekania się.
Dobra, wykryłem go.
Dobra, jeszcze dwa.
Dzięki.
Trochę opóźniono, ale dopiero teraz go zauważyłem.
Nie mam wyjścia, muszę żyć. Czemu tu niczego nie ma?
Nie wiem.
Nie wiem.
To zrobić geny po przekątnej. Jest tu.
<gasps> Jezus.
Czy ja mu uciekłem? Jezus Maria, nie wiem.
Tak. Siema.
O, tutaj.
Ale gdzieś tu jest.
No, robisz jednego z genów.
Goni mnie, leżę.
No wiem właśnie.
Ja zrobię tego po drugiej stronie.
A.
Tak właśnie go robię.
Lion, teraz możesz sobie ściągnąć.
No teraz może coś ściągnąć.
Dobrze. Jak skończę gena. A nie, kuźwa, zapomniałem, że ma ten. Dobra. Jest tam gdzieś niedaleko siebie?
Nie widzę.
Idzie, za plecy robiłam. Tam gdzie gena robiłeś.
Dobra. Czyli cana, uciekaj, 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 bo tu będzie.
I do mnie.
Plecy nam robi.
Albo do mnie idzie.
Albo do ciebie, albo plecy mi będzie robił.
Ja go nie widzę.
Wiem, ale idzie za nami.
Ja też go jeszcze nie widzę.
Chodź tu, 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 tu.
Tak?
Tak powiedział. Obił.
No tak szedł, bo...
Więc obstałem, że będzie nas stalkował gdzieś tutaj.
Nie widzę go u siebie w ogóle.
No to może szuka nas. Powiem.
Jest na niewidce na pewno, bo go nie widzę.
Na pewno, na pewno, bo go nie słyszę, tak to bym go słyszał. Nie ma małego terroru.
O!
Dobra.
O, mam terror, świetnie.
Dobra, zrobiony.
O, obok mnie się gonicie, fajnie. Ja tu gena robię. Daleko.
To ja robić na niego striganów. Ty tam robisz Max mojego, prawda?
Nie.
Dobra, to jedno mojego.
Łapię
Kopnął.
O, tam jest.
coś?
Aha. Z połowy zrobił.
Jestem obok?
Dobra.
Ja pindolę. Jestem na palecie generalnie.
O. Dobra, ja wybuchłem gena.
Idzie w waszym kierunku.
Na pewno.
BuzzAlt, ściągniesz?
Tak.
Dobra. Jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie, stalkuje się na mnie.
Dobra.
Trafnął mnie. Jestem w bibliotece.
Mhm. Ja bym skończył tego swojego gena najchętniej, ale nie wiem, czy się uda. Że dużo jedynek strasznie tutaj jest.
No. Znaczy nie wiem, jeszcze nie widziałem żadnej.
No, trzy były obok siebie w sumie.
Jestem na środku, na środku.
Dobra, jeszcze jedno ściągnięcie.
Dobrze, tylko nie biegaj tam do siebie, bo ja tu robię. Gena tego twojego.
Jest u mnie. Ma szybkie kopanie.
No, widzę was, widzę.
Leżę.
Wyleczysz mnie?
Ma pinę i szybkie kopanie. I haki plagi. Jeszcze tylko czwarty perk.
Ja ściągnę. I będę miał zadanie.
Mhm, ja idę do szafy. Ładne są te geny. Ty, Obi, robisz tego gena obok tego, który teraz pękł, co nie?
Pójdź na chwilę gena, bo będzie hak plagi.
Tak. O, pęk. To też jest jedynka.
Która, jak idzie?
Wystalkowany. Dobra, nie ma mocy, nie ma mocy, nie ma mocy. Chyba, że ma szybkie, chyba, że szybko mu się ładuje.
Uważaj. Tak, schowaj tam, kucnij.
Ale ma trzy, o, są trzy dalekie geny, dobra, to jest dobrze, jest dobrze. Można mnie ściągnąć.
Ja pierdolę, serio mnie nie zauważył.
Idzie gena mi skopać.
No.
Nie, on mnie już pierdolnął.
Dobra, ale idź go ściągać, idź ściągać.
Kopię gena. Wraca się do ciebie. Goni mnie teraz.
Dobra, biegnę ściągnąć na pałę. Tylko żeby nie wybiegnę w ryj.
Zostawił mnie, zostawił mnie.
Jest gdzieś tutaj, ale ściągnę cię na pałę najwyżej. I mu wbiegnę w mordę.
Dobra. A za nami jest, za nami jest, za nami. Biegnij, biegnij, biegnij.
Biegnij, biegnij.
Biegnij w tą stronę, za nami jest.
Wiem, chciałem za ciebie wbić, żeby...
Dobra. Ja sobie poradzę, ja sobie poradzę, ja sobie poradzę. Już.
Dobra, zadanie zrobione.
Dobra, hak plagi pewnie wejdzie. To ja sobie w międzyczasie skrzynkę przekopuję.
Nie wiem, czy flagi.
Hak plagi chyba nie, bo mi się wydaje, że chyba ja miałem ostatniej. Bo raz mi pękł.
Zwykły.
No nie ten gen.
Ja mogę ściągnąć.
No trudno. No dobra, ja będę robił tego.
Ja idę skończyć tego gena. Ja dam radę.
Daj mi, ja mam skrzynkę do roboty.
Dobra, z nami, czekaj!
O! Uf, dobra, to mnie nie powinno trafić. Kopię tego gena.
A, dzięki.
Tu jest gen, chodź, chodź, chodź.
Oj, nabrałem się.
Gdzie?
Za.
Kuźwa, nabrałem się na jego moc. Bo nie widziałem światełka.
No dobra, niech będzie z tej strony.
Nie wiedziałem, z której strony mnie zaatakuje.
Chcesz ściągać BuzzAlt?
Nie, już nie muszę.
Bo ja nie chcę.
Co?
Ja nie chcę.
Idzie do waszej dwójki robiącej gena.
To ja idę ściągać jednak. Mhm,
Dobra, chodź, bo on pewnie się tu wróci.
Kurwa.
No dobra, nie goń Bazalta.
goni Bazalta.
Dobra.
Dobra, ja bym gena robił, bo...
Gena?
No, bo...
Tylko że ten jest jednoosobowy, ale dobra, możesz robić.
Wiem.
Oj chuj.
No dobra.
A tam było wyjście, ja pierdolę. Myślałem, że nie ma tam wyjścia.
Nie leczmy się, bo nie ma sensu. Gdzie pobiegłeś?
A. No dobra.
Wróćmy się, bo jednak dogoni. Musiałem się nie, żeby badać.
Dobra, jestem przy twoim genie. O, widzę cię, jestem...
Gdzie on poszedł?
Chodź tutaj się wylecz.
W którą stronę poszedł?
Nie wiem.
Wylecz cię pierwszego, bo tu masz dętkę oczywiście.
A nie, to nie masz.
A nie mam, nie.
Z nami!
On tu idzie! Kurde, sorry.
Spoko, spoko.
Za mną idzie, no.
Goni cię, goni cię, goni cię. Dobra, dziadek będzie leżał. Rób gena, rób gena, rób gena. Ja się do
Mhm.
Robić gena? Nie, no.
siebie doczołgam. Ja się doczołgam, spokojnie.
Dobra, okej.
Rób gena, rób gena, rób gena. On nie będzie, ja się goni Maxa, więc ja się doczołgam swojego gena. I schowam się w takim miejscu, że mnie nie znajdzie.
Ło, okno zadziałało, nie wierzę w to. Mam bambuzla w ogóle, tutaj. O! Kurde, zjebałem, mogę być dalej. Sorry.
Dobra, nie wiem, czy... Wiesz co, nie rób gena, nie rób gena, chodź do mnie, chodź do mnie.
I to ja zjebałem tutaj. Sorry.
Żebyś nie zdradził swojej pozycji.
Mogłem być dalej. Idę do... Tam, gdzie cię powalił, a więc spokojnie.
Mhm, odszedłem tam, gdzie mnie powalił.
Mhm.
Żeby właśnie miał trudniej.
Dobra.
Dobra. Dobra, ja idę zrobić swojego gena, a ty spróbuj ściągnąć.
No.
Dobra. Jest, dobra, mam mnie.
Oho.
Ma ciebie? Dobra, to idę ściągnąć.
Mhm.
Dobra, weźmy tamtego gena, którego on robił.
Tak, tak, tak.
Czy się resetujemy?
Nie, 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 bo on tu pewnie zaraz przyjdzie, więc nie ma co się resetować.
Ja nie widzę go, nie widzę go.
No, więc pewnie przyjdzie, idzie właśnie w naszą stronę.
No.
Tak, jest.
Nie, jest na mnie, jest na mnie.
Gdzieś tu jest. Uważaj, tam jest chyba.
Jest.
Dobra, idziemy do gena. Tu, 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 tu.
Wiem, ja go widzę.
Będę leżał.
Strasznie blisko.
Dobra, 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 dobra.
Idę w waszą stronę. Zostawcie, zostawcie.
Tak, uciekaj, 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 uciekaj.
Skończyliśmy go chyba.
Kurczę. Tu się skopać, musimy się rozdzielić.
No ja się już rozdzieliłem.
Dobra, super, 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 super. O to chodzi, o to chodzi. Teraz tylko pewnie dostanie klapę. Idzie za mną. Tak, idzie za mną. Szukaj klapy.
No tamtego gena bym chciał skończyć.
Ziu, ziu. Ziu.
Czyli klapa.
No, raczej tak.
Mhm, klapa, klapa. Mam za mało lubkę, żeby się gonić. A tam nie ma już nie zrobię.
Ugrał to skubany.
No. Na cichaczu.
Darki nie potrzebuję.
Oj, prawie. Dwa skillczeki.
O, totem.
Idź przy głównym budynku.
Piąty poziom.
Gdzie to jest, kurwa?
Masz.
O, tu jest.
Jest.
O,
Udało się, no i super.
jej, R złota mam. Udało mi się.
A dzisiaj pętliczek miał, dobra.